Ostatnimi czasy sporo plotkuje się na temat powstawania nowego Nintendo Switcha lub jego ulepszonej wersji. A tak się składa, że doszły do nas nowe, ciekawe informacje na ten temat, gdyż azjatycka gazeta Economic Daily News pozyskała informacje mówiące rzekomo o tym, że produkcja nowego Switcha zaplanowana jest na czwarty kwartał tego roku, a premiera ma odbyć się w pierwszym kwartale nadchodzącego 2021 roku. Jest to naprawdę obiecująca informacja, szczególnie że mamy tutaj do czynienia z informacjami bezpośrednio z prasy, więc news może okazać się naprawdę trafiony. Twórcy nowym Switchem mają zaoferować graczom ulepszony wyświetlacz, kontrolery Joy-Con w nowej generacji oraz ulepszoną komunikatywność i interakcję. Wszystko zapowiada się naprawdę obiecująco, ale pytanie, ile w tym prawdy i czy wszystko wypali. To już zostawię wam do własnej interpretacji, a swoimi przemyśleniami możecie podzielić się w komentarzach. Siemano, witam o 16:00 jak zwykle w kolejnym filmie na Lootboxie. Dziękujemy wszystkim wspierającym, bo jest ich coraz więcej, oraz dziękujemy również wszystkim, którzy subskrybują, ponieważ w ten sposób również można nas mega wesprzeć i mam nadzieję, że do końca września uda nam się wbić chociaż te 12 tysięcy subskrypcji, bo jest to mały, ale zawsze jeden krok do przodu w stronę tych 100 tysięcy subów. Mam nadzieję, że nam w tym pomożecie. Możecie zostawić również łapkę w górę oraz, tak jak wcześniej wspomniałem, komentarz, żeby nasze filmy ukazywały się coraz większej publice. Jeśli jesteście kolekcjonerami, to pewnie nieraz otarło wam się uszy coś na temat puzli związanymi ściśle z grami komputerowymi i mam dla was teraz świetną wiadomość, gdyż powstają już puzzle oparte na obrazkach z gier takich jak Cyberpunk 2077, Assasin's Creed Valhalla, Dishonored 2, Doom Eternal, Dying Light, Dying Light 2, Fallout 4 oraz Wiedźmin 3 Dziki Gon. No i jak jest Wiedźmin 3 Dziki Gon, to nie mogło zabraknąć również Gwinta. A premiera tych wszystkich zestawów zaplanowana jest na 10 września, więc za jakieś 2 tygodnie, a cena ma oscylować w granicach 80 zł. Dobra, tak słowem wstępu do tej informacji muszę przedstawić wam wydarzenia, które są podstawą do zrozumienia newsa, a chodzi tutaj o plac Tiananmen w Pekinie, gdzie właśnie w 1989 roku trwały protesty studentów, a ich głównymi postulatami była demokratyzacja oraz rozwój gospodarczy Chin, no i nie obyło się oczywiście bez przemocy i użycia siły przez władze, co w tamtych czasach było dość powszechne w Chinach i jak wiadomo nie tylko. Lecz wszystko odbywało się przy użyciu ostrej amunicji oraz czołgów, a rząd podaje oficjalnie, że przez zaistniałą sytuację śmierć poniosło 241 osób, lecz jak wiadomo realna liczba może być znacznie większa. To wydarzenie zostało ujęte w trailerze Call of Duty Black Ops Cold War, a chińskie władze zwróciły się do Activision z prośbą o usunięcie tego fragmentu z trailera, co poskutkowało na rękę chińskiemu rządowi, a trailer został zmieniony. Lecz co ciekawe, wycięto z niego również fragmenty wspominające radzieckiego szpiega Jurija Bezmienowa. Jak najbardziej można było się spodziewać takiego obrotu spraw, gdyż dla chińskiego rządu cenzura nie jest rzeczą obcą i gdy spotkają coś niewygodnego dla rządu, to najczęściej z pozytywnym skutkiem udaje im się to ukrywać. A wy co myślicie o zaistniałej sytuacji? Napiszcie koniecznie w komentarzach.
The Lord of the Rings Gollum to nadchodząca gra od Daedalic Entertainment, która może okazać się naprawdę ciekawa, szczególnie pod względem skradankowym oraz wyborów w grze, bo wcielimy się tam oczywiście w postać Golluma, który ma w sobie dwie osobowości, Smigola oraz oczywiście wcześniej wspomnianego Golluma. I to między nimi będziemy zmuszeni wybierać w grze. Twórcy podkreślają również, że nie będą to stricte określone strony, czyli przykładowo dobra strona to Gollum, a zaś zła to Smigol. Wszystko będzie natomiast zbalansowane i gracz będzie zmuszony do szerszego przemyślenia swoich wyborów, co może okazać się naprawdę dobrym rozwiązaniem. Dodatkowo twórcy mają sporą swobodę co do nakreślenia historii głównego bohatera, ponieważ nie została ona jakoś specjalnie nigdzie poruszona. Co do lokacji w grze, to będziemy mieli kilka ścieżek, które dadzą nam sporą możliwość eksploracji, lecz znajdą się również te stricte liniowe, które nie będą miały jakiejś większej ilości ukrytych zakramarków. Mówię wam to wszystko przy okazji premiery teaser trailera tej gry, który ostatnio ujrzał światło dzienne. Może być to naprawdę dobra pozycja dla fanów skradanek oraz uniwersum Władcy Pierścieni, a z tego co mi się wydaje, tych entuzjastów jest naprawdę sporo. Zapewne kojarzycie Fall Guys, lecz jeśli jeszcze nie rozumiecie fenomenu tej gry, to możecie kliknąć w kartę w prawym górnym rogu, bo ten film może wam się przydać, żeby zbudować sobie jako taki pogląd na całą produkcję. Ale przechodząc już do sedna, to ostatnio w grze pojawiają się cheaty, którym to zapobiegają w większości sami gracze, przez eliminację takiego oszustwa z rozgrywki głównie poprzez gry teamowe, gdzie specjalnie przegrywają, aby umożliwić innym graczom dalszą rozrywkę bez zbędnego denerwowania się na brak sprawiedliwości. Bo co innego, jeśli gramy w tryby wymagające od gracza pełnego poświęcenia i nie zważania na innych, a co innego, jeśli za cel mamy zdobycie jak największej ilości jajek dla naszego teamu. Całkiem sprytne i jak widać działające podejście. No i na koniec dość śmieszna i ostatnio popularna sytuacja, a w głównej roli wystąpił streamer skupiający swoją działalność głównie na graniu w Minecrafta. Bistrol MC, jeśli dobrze to wymawiam, postanowił trochę oszukać przy okazji próby speedrunowania w Minecrafcie i zmienił tryb na kreatywny, po czym pozyskał kilka enderpereł i stało się właśnie to.
Holy shit! No way! Wait, 10 plus 2? That's 12. Oh my god! Guys, the run is saved! Let's go. This is it, dudes. This is it. I can't believe it, bro. What in tarnation could have happened? Where? Ah! No! No!
No jak widać, karma wraca i jest to przestroga, że naprawdę nie warto oszukiwać. A jeśli nie warto oszukiwać, to zostaw subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz, bo oglądanie filmu bez zrobienia tych wszystkich rzeczy to wiecie, coś jak oglądanie bez biletu. Do zobaczenia jutro o godzinie 16:00. Trzymajcie się, no i cześć.